Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W dzisiejszym filmie chciałbym opowiedzieć wam o potężnym przeciwniku Hulka, zwanym Abominacją. Podobnie jak znany wszystkim Zielony Osiłek, postać ta oryginalnie była również człowiekiem Emilem Błońskim, Rosjaninem, który ostatecznie wychował się w Anglii, po czym wstąpił do armii i został żołnierzem brytyjskich sił specjalnych. Na mocy międzynarodowej współpracy, jako doświadczony wojak, który odmówił awansu, został wysłany do Stanów Zjednoczonych, gdzie miał współpracować z generałem Rossem, który odkrył miejsce pobytu zbiegłego naukowca, doktora Bruce'a Bannera. Oddział elitarnych żołnierzy, którym dowodził Emil, wkrótce potem został wysłany do Brazylii. W dawnej rozlewni napojów bezalkoholowych doszło do starcia brygady Błońskiego z Bruce'em Bannerem, który zamienił się w Hulka. Po krótkiej walce żołnierze, nie mając szans w tym starciu, zginęli, a jedynym ocalałym był Emil. Po powrocie do Stanów, szukając zemsty na Hulku, który zabił jego przyjaciół z oddziału, Emil zgłosił się jako ochotnik do eksperymentu związanego z serum superżołnierza, stworzonego przez doktora Reinsteina dla korporacji Weapon Plus. Specyfik ten mocno wpłynął na utalentowanego żołnierza, który stał się znacznie silniejszy, szybszy i zwinny. Po unormowaniu działania substancji wyruszył więc do kolejnego miejsca, gdzie spodziewano się Bruce'a Bannera. Niestety mimo nowych umiejętności został praktycznie zmiażdżony przez Hulka, który połamał mu wszystkie kości. Jedynie serum superżołnierza uratowało życie Emilowi, regenerując jego organizm. Zirytowany słabymi efektami, poprosił doktora Samuela Sternsa, aby ten poddał go promieniowaniu Gamma Bannera. Doktor ostrzegł Emila o nieopisanych możliwościach komplikacji związanej z połączeniem serum superżołnierza z promieniowaniem gamma. Jednak ten bez wahania podtrzymał swoją decyzję. Po podaniu ładunku gamma Emil zaczął błyskawicznie mutować. Od tamtego czasu Błoński przyjął ksywę Abomination i stał się jednym z najgroźniejszych rywali Hulka. Wydostawszy się z laboratorium, zaczął siać zniszczenie w Harlemie, gdzie ostatecznie starł się z Hulkiem i przegrał. Jego bazowa siła przewyższała jego rywala, jednak ten potrafił zwiększać ją wraz z poziomem wkurzenia. Po tych wydarzeniach dyrektorzy tarczy chcieli obwinić Hulka za masakrę w Harlemie i dołączyć Abominację do Avengers. Jednak sprzeciwił się temu Nick Fury, który nakazał generałowi Rossowi uwięzienie tego potwora. Wkrótce po tych wydarzeniach Emil uwolnił się z kriokomory i zaprzyjaźnił z Wongiem, który zaczął go trenować i uczyć kontroli jego siły poprzez sparingowe pojedynki w klubie Złotego Sztyletu. Tak de facto Emil nie był złym człowiekiem. Pragnął jedynie zemścić się na Hulku, więc możecie być pewni, że ostatecznie będzie walczył po stronie dobra. Co ciekawe, nie pokazał on jeszcze pełni swoich możliwości, gdyż przegrał z Hulkiem tylko dlatego, że nie znał poziomu swojej mocy. Serum superżołnierza i promieniowanie gamma spowodowało, że cały czas mutuje, dostosowując się do środowiska i zwiększa swoją siłę. Jestem wprost przekonany, że po treningu, jaki przechodzi, będzie jednym z najsilniejszych bohaterów. Jego moc skupiona jest w głównej mierze na jego ciągle rosnącej sile. Jednak zważywszy na działanie serum superżołnierza, jest on również znacznie szybszy i wytrzymalszy od Hulka.
Na domiar złego potrafi wytworzyć olbrzymie kolce, które wyrastają mu z nóg, rąk i pleców. Jedno z tych wielkich ostrych narośli bez problemu przebiło klatkę piersiową zielonego osiłka. Jako istota, która nie może powrócić do swojej ludzkiej formy, zyskuje również przewagę w walce dzięki w pełni zachowanej inteligencji i nieograniczonemu rozumowi. Emil jest w pełni świadomy, bez problemu wykorzystuje swoje doświadczenie i wyszkolenie wojskowe. W momencie, gdy ukończy swój trening, będzie jeszcze bardziej niebezpieczny, gdyż pozna swoje możliwości, przez co będzie mógł rozsądniej zarządzać swoimi zasobami. Jego nieustanna ewolucja przypomina mi Doomsdaya, który w uniwersum DC bez problemu pokonał Supermana tylko i wyłącznie dlatego, że znając swoje moce, ciągle zwiększał poziom swojej siły i wzmacniał organizm, aby najsilniejsze ciosy obrońcy Ziemi nie były w stanie wyrządzić mu krzywdy. W ramach ciekawostki, She-Hulk była jego adwokatem w jednej ze spraw i jak się możecie domyśleć, spędziła z nim jedną noc. Dajcie mi znać w komentarzu, czy wiedzieliście o możliwościach ewolucyjnych tej postaci i czy według Was może stać się jeszcze potężniejszy.
Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!